Dobra, nie ma muzyki, trudno. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na archiwum. Yy, robimy troszeczkę od tyłu, bo zaczęliśmy od komy, teraz jest stories, ale nieważne. Nadrabiamy po prostu, potem będzie jeszcze inna część. I pewnie tak po jednym rozdziale na, na odcinek.
Kolego, po pierwsze to zamknij mordę, a po drugie to spalaj.
Czemu ja tego nie wyłączam? Fuck me. Powinienem to wyłączać za każdym razem, zawsze zapominam. Kiedyś, kiedyś zapominałem, ale teraz wyszedłem z sprawy. Dobra, zobaczmy, jakiś tam rozdział pierwszy, rzeźnik, nie ma muzyki. Teraz też nie. Można sobie zobaczyć. siedem trzy, może już ktoś zapisać na czacie, pewnie się do czegoś przyda.
Marcin!
Kontekstowo się zmienia ten, nie, nie, nie ma jakichś itemów na razie, można wejść tu, można iść w prawo.
Marcin, wszystko gra?
Jest sobie piesek. No i zabolało. Nie mam palca. Ale mam młotek. Nie mogę go drugi raz klikać, a chciałem go zmłotkować. dziewięć dziewięć.
Polska górą!
To moglibyście tam, tamtą liczbę proszę zapisać, nie jakieś sześćdziesiąt dziewięć, tylko tamtą i teraz jak się tego używa? Bo ja w sterowanie w sumie nie wszedłem. O kurde, Escape robi takie głupie rzeczy. Bo tu nie ma w ogóle do wyboru sterowania. Dobra, siedem trzy. Niech mi zeżre tego palca, zróbmy tak samo. Klucz. Okej, po prostu... No nic, może to nie do tych drzwi. Bo wiecie, nie da się zaznaczyć klucza, żeby albo przenieść, żeby coś tam... Larwa. Generalnie to na Inquisition coś tam jest do cholery fajnych postaci przez ludzi zrobionych, jest trochę trollowatych, ale dzięki modom można sobie grać Angeliną Jolie. Aha, no tak, tylko po co w sumie grać Angeliną Jolie, jak mógłbyś sobie po prostu stworzyć swoją postać, wczuć się w klimat swojego awatara. Ała! Tracę palce. Co jest? Rękawiczka. Dziwne, to, dziwny ten interfejs, no ale to troszeczkę jest inne. Nie mogę tych drzwi otwierać, albo nie znam sterowania dokładniej. Jest dziewięć dziewięć, siedem trzy. Tu jeszcze można wejść. Jest siedem trzy. Zamknięte. Ptaszek. Coś tu musi być w przyszłości. Prawym, lewym, chyba że się strzałkami jakoś. Jest pytajnik, czyli jakby mogę coś... U... W tamtej grze było tak, że mogę coś tutaj zrobić, tylko... Tylko że ten nie działa do końca. Ej, Nula, siemka. Cześć, S S Manix. Dzień dobry. O, mogę pozbierać szkło. Dobra, w rękawiczce. No to wiadomo, trzeba za... Nie mogę zarąbać psa. Nie to, że chciałem to zrobić. Po prostu sprawdzam możliwości i to wszystko. O, dźgnięcie w oko.
I chłop uciekł. Okej, otworzył drzwi. Dawaj oko. Demon Eye. Mamy klucz, korzystamy. trzydzieści trzy. Fuck! pięćdziesiąt jeden. Włosy. W sumie przejrzysta jest dość ta grafika. Jest bardzo prosta, ale, ale jest spoko. Mamy Exis, siemka też również. Witam. Dziura chwały, tak. Już, już mieliśmy kilka w tych grach. Dziur chwały. pięćdziesiąt jeden klucz, to gdzieś, gdzieś indziej. Nie tu. O kurde. Chłopak z nożem. Palec został obcięty. Komu mi? Chyba mi obcięli palec. To już mi wiele ich nie zostało. Mamo, mamo, tata się buja. <laughs> Nie, to jest straszne. pięć jeden, tutaj. Oczywiście, że dotkniesz tej pułapki na myszy, bo co masz zrobić? Ała, kurwa, rzeczywiście. Ale teraz weź. Gdzie może być mysz? Larwy. Wróciłbym w lewo. Albo, albo inaczej, do czego wykorzystać pułapkę na myszy, jeżeli do czegoś innego niż na myszy? O! A, tu kijka można wziąć. Gałązka. Jezu, co to za dźwięk? siedem trzy. Już nie mogę tu wchodzić, tak? <laughs> Jednorazowy klucz, złamał się. Okej. Archie, a powiedz mi tak z ciekawości, kojarzysz ty mnie już? Znaczy, ja już z, z tego niku kojarzę, a czy miałeś wcześniej inny, to teraz na przykład nie pamiętam. Po co mi to dziewięć dziewięć i ten drugi? Yy, i, aha, to jest tylko to. Hi, cześć. Mhm. Coś więcej? Kolego. O, Mystery Box. O, znany fragment. No Jezu, nie mam już palców, ludzie, dajcie żyć. O, jest tutaj. I jest mysz. Czy tam szczur, coś, nieważne. Wychodzę. Jezu. Nie, dobra, myślałem, że coś tu nowego. Holy shit. O, to, to był kot. <laughs> Haczyk. Haczyk jakoś tak połączony z gałązką jakby. Nie wiem, czy to ma jakiś sens. W ciemnym zaułku, normalnie w jakimś mieście, przy jakimś domu, jest nagle drzewko i grób dziwne. Jeszcze jedna ręka jest przecież. A no fakt! Mam jeszcze mnóstwo, mnóstwo palców w zapasie. Dobra, to wyciągnięte. Tu nie mogę. Piekarnia. Cześć. Tu z powrotem. Po co mi ten haczyk? A! O fuck.
Łopata. Można by rozkopać grób. I drut. A ty? O, on żyje. Już widzę, że się skradasz. Weź mu wbij marchewkę w czoło. Idę stąd. To jest trochę straszne. Ja ciągle dalej mam od początku ten nick. To jest mój. Nie, no to tak. To ten nick kojarzę. Czemu pytasz w ogóle? Się coś ugotuje. Łopata to do grobu, to idę od razu tu. O, znowu ten dzieciak. Zostaw moje palce. I left-handed. Ostatni palec z prawej ręki został mi ucięty. Jestem mańkutem teraz. Może być. O, da się popatrzeć. Mhm. Coś, czego jeszcze nie używałem, ten drut. Szukam, szukam, szukam. Już chyba nic. Z powrotem tu, tu się wpada. Co tu trzeba? To jest jakiś... On trzyma jakiś bicz? Jesus. No nie rozumiem. Z- wykopałem z grobu dziecko, które mnie ucięło kolejnego palca. Co autor miał na myśli? Po co mi pijawka? Po co żyć? A, sznurek, na którym wisiał, no tak. Tylko że on żyje w sumie. Trochę. O! Więcej wody z rynny. Okej, i co? Zalało komuś piwnicę może? O, czaszka. O, dobra. Jakiś klucz. Tutaj do siedem trzy z powrotem. Jest jeszcze jeden klucz. Coś będzie można w kiblu zrobić. Ej, to nawet skomplikowane jest. To może być klucz do piekarni, dokładnie. O, wędka, aha. Kij, sznurek, haczyk i zrobiło wędkę, dobra. Ech, to tu chyba tyle. Ostatnio sprawdzałem, to bycie mańkutem polegało na czymś innym niż uwalen... <laughs> Ale jeśli masz rację, to mój kolega Sebastian, który jest mańkutem, ma przerąbane. No nie, no mam rację, tak, tak, to nie jest omyłkowo. O, tu jeszcze coś było. Mokra szmata. Z jakiegoś powodu... Co tam było, że musiało tej szmaty użyć? Że wyczyścić i wziąć garnek? Co jest? O, łowienie w kiblu. Jest rybka. Rybka lubi pływać.
Tylko to jest ryba, no martwa ryba. Oj, do garnka wodę wziąłem. Na razie nie do końca klikam te rzeczy, bo, bo na to wpadam, tylko po prostu są nowe, nowe miejsca i je klikam i akurat pasuje, nie? I gotowanie ryby, tak? Okej. Z palców, z martwej ryby i z wody. Super. Czy to jest tyle? <laughs> Co to za gierka, ile kosztuje? No to jest taka gierka logiczna. Znaczy zbiór gierek logicznych tak naprawdę. Kosztuje dziewięć złotych. Ale to był rozdział... Dobra, to, to, to róbmy po dwa chociaż. Czy coś. Że jest nieparzyście, no ale dobra, bo to krótko strasznie. Cmentarz niech będzie. Trójkąt, kółko, kwadrat. Jabłko spadło, nawet nie musiałem klikać, po prostu najechałem myszką, jakbyście się, jakby, jakby ktoś pytał. <laughs> O, to jest znana scena. Dobra, to jest fajne, że są, że są podobne rzeczy. Jest misiek. Pająk też tam był, tylko troszkę w innej formie. To tu powinien być taki dom. Dokładnie, tylko inaczej to troszkę wygląda. Zakaz miśków. Shit. Martwa pszczoła. Fajny, <laughs> jaki ryj. Um, Ebo? Grabie. A bym se stanął na grabiach. Bateria. Aha, bo to jest plus, że plus i minus. W porządku. Znowu dzieciak. Weź go tam. Cep, cepa mu sprzedaj jakiegoś. Kamień. Kamieniem. U, ukamienowany. Płaczę. No może chcesz misia, tylko nie da się, nie da się wybierać rzeczy. Co mogę komu zrobić. No dobra, tu coś jeszcze będzie. Z baterią, z kamieniem się wrócę. O, można nakarmić martwą pszczołą pająka, dzięki czemu mogę sobie zabrać słoik. A ze słoikiem to już wiadomo, co się robi. Kaczkę na... A nie, to też nie mogę ukamienować. Bateria do dzwonka. Czy mi otworzą? Hmm. Może trzeba pójść sobie i wrócić. Nie.
Widziałem taki film ze słoikiem. Ja na szczęście nie, ja tylko fragment, początek. O kurde! Zadziałało za którymś razem. Ale nie wiem, czy tak miało być. Możemy wejść. Co to jest? Nie podświetla się. Nóż i zabij to od razu. Nóż i... Grzyb. Klamka. Mhm. Tu coś gorzej, jeszcze się ten... Co mogę zrobić? O, na dzieciaka, szybko. Słoik, złapałem muchę. Dobra, jeszcze takie coś. Mucha do... Do ula? To jest pszczoła? Może gdzieś więcej tych much lata. W sumie. Może można sobie wszystkie pozbierać. Tu nie. Jakiś chory ambient. O, otworzyłem tamtym tym. Jest dziewczynka. Mm, oszczała łóżko. Masz, pobaw się z misiem. Coś jeszcze potrzebujesz? Tu się nie da. O, sól. Nie wiem, posolić kaczkę na przykład. Młodego się nie da zanożować jeszcze. Shit. Po co mi sól? Co, co można posolić? O, robaka, żeby zdech. I do słoiczka. A, muchę kolejną. No to wiemy już gdzie dać. Gdzieś jeszcze była pewnie mucha, tylko nie zauważyłem. Bo tak dwie to jest takie, wiecie, zazwyczaj jest, o proszę, trzy albo pięć, nie? Zawsze się tak robi. Trzy mamy, cztery, serduszko zostawiła, super. Teraz można tu kliknąć. Ryba, ale jest też mucha. Aha, mucha, tylko nie mogę. Dobra, musimy po kolei po prostu. Czwarta i piąta. I to już musi być to. Albo nie. Widzę okno, wyrzucam kamieniem, proste. Misia zostawił. O, shit! Zdrówko. Miś bez nogi, bez ręki. Coraz gorzej. Baranku Boży, co dzień to gorzej. Kurde, młodemu, młodemu dalej nie mogę zrobić krzywdy. Shit. Co to było? Pnącza.
Szukam, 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 szukam. Z kaczką dalej nic. To są takie upośledzone misie. Może kiedyś głowę straci, to będzie można użyć tego. W ogóle wiecie, ile easter eggów i jakichś takich dodatkowych rzeczy jest w, w komie? W tym, co graliśmy ostatnio? Tam można pewne itemy przetrzymywać dłużej, żeby tam potem użyć w innych chapterach i się achievementy dostaje w ogóle wciul jakichś takich ciekawostek. O! Zepsułem. Może... Może tu też się coś da klikać, mimo że się nie zmienia ten, myszka jakby, nie? Nie zmienia swojej... To się coś pojawiło, nie wiem, czy to było. Może coś mogę łamać. Czy na tych gro na grobowcach są jakieś podpowiedzi? Trójkąt, kółko, kwadrat? Y cztery, coś tam. Hmm. Może na padzie trzeba kliknąć kółko, trójkąt, kwadrat. O! Teraz mogę miśka przez okno. I wpuścili mnie. Jest znany strach na wróble. Coś do słoiczka, pewnie mucha. Zabij. O kurde, nie, nie, nie. Nie chciałem mu tego oddać. Kolego. Misiek z powrotem. Krew. Trumna. On ożyje przecież i mnie zabije. Co jest? Skostnica tak w ogóle, no, jakby ktoś nie wiedział. Został nam misiek i słoik. Wanna be my girlfriend? No. Mhm. A to czekajcie, to, to misiek zapytał? Tej dziewczynki? Co jest? Hmm. Tu mało było do, na tym ekranie do roboty. O Jezus Maria, kliknąłem go. Przepraszam. Jeszcze raz. Już się nie da. Wydawało mi się, że już go klikałem kiedyś. Oj. O, kurde, da się tu robić więcej rzeczy, tylko muszę to klikać. A nie, że mi się myszka nie zmienia, to, to nie klikam. Nie wiem, co teraz dalej. O, jest pudełko. Nic się nie stało. Dwa, trzy, cztery. Okej. Cześć Krzychu, w ogóle siema. Smile. Baloniki. Gówno mogę z nimi zrobić. Misiek już ostatnia ręka mu została. Super, super. Teraz się pewnie wszędzie coś pozmieniało. Trzeba obczaić, obadać. Ta kaczka, coś jest z kaczką nie tak. Ona na coś wskazuje, na niebezpieczeństwo. Były tu te buty?
Dobra, może w lewo. Tu się wreszcie coś wydarzyło? Nie. Po co ja składuję muchy w, w ulu? Nic z młodym. No nic, miśka do, do kostnicy w takim razie znowu chyba. Się odwala od tej kaczki. Kaczki są przyjazne. No to może mi pomaga. I tyle. Coś, kurde, brakuje do, do układanki. Jakieś pomysły? Tu jest to samo. Są jakieś... Jest serce. Tu jest dziwnie, dziwnie. Kaczki są przede wszystkim pyszne. Są okej, ale... Wciul roboty z, właśnie z przygotowaniem takiej kaczki. O, sprężyna jeszcze była do wzięcia. Oprócz miśka. No nie, no to teraz... Ach. Teraz gdzie sprężynę dać? Młodemu? Niech się stąd wysprężynuje. Tu pewnie. Nie? Hmm. Hmm. O kurde, aż mi się klikło. Kolego. Wracamy. Coś tu jeszcze... A, sprężyna do, do tego. No właśnie, żeby kukułka działała. Drewniana głowa. Ech. No ale dobra, jest progres. To najważniejsze. Chyba że ktoś źle przyrządzi. Ka- kaczkę, no też się może zdarzyć. Nie no, chyba jest wciul roboty. Ale może kiedyś zrobię. Tak się zastanawiam, że jakby były streamy z gotowania, to właśnie jaka rzeczywiście <laughs> pierwsza potrawa? Czy ta, ta jajecznica, czy... O! No i patrzcie, potem ten strach na wróble straszy na cmentarzu w innej części gry. Pozabijał ptaki. Niefajnie. Brzydkie zachowanie. Nie robimy tak. Czuć jakieś dymy. Młody. O, dobrze. Finally. Szkoda, że ja tego nie mogłem zrobić, ale dobra jest. O, mucha. Stop, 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 stop. Może być więcej much. Rozejrzeć się teraz lepiej. To może być kluczowe. Mucha, mucha, mucha. Albo chociaż jakiś achievement.
Uśmiechnij się. Czaszka, wszystko to samo. Tu kaczkę zabiję pewnie. O, jest mucha, wracamy, wracamy. Okej. Lepka maść. Może tak trzeba było po prostu zrobić, to też nie jest... Albo jakiś good ending robię. O, no i jest sama głowa. Z powrotem mamy miśka. Fajnie. Nawet nie wiedziałem, że mi go zabrał. I teraz komu dać głowę? Młodemu. Młodemu trzeba głowę teraz pewnie. Tak, klej i głowa. I jest. I teraz se skojarzcie, że w następnej części był właśnie zastąpione ciało było. E, ciało, ciało miśka ciałem właśnie jakiegoś tam człowieka. Nie było coś takiego przez, przez moment. Także spoko. Dobra, to mamy chapter drugi. To widzę, że te chaptery są takie luźno związane i takie po prostu trochę chaotyczne, ale przyjemne. To była pierwsza, pierwsze, pierwsze te części od tych, od tych autorów, więc jeszcze się uczyli po prostu. No a tymczasem w takim razie tu sobie skończymy to jedno archiwum, a pewnie zrobimy jeszcze następne z tamtych trzech czy coś takiego i tyle. No, to elo, papa. YouTube.